E, co się dzieje?
Co to jest?
O nie, to pierdzilla!
Pieprzone mielone.
Ratuj się kto może!
O kurde, już po nas!
Szybko na stadion Legii! Tylko tam będziemy bezpieczni! Nie, to zbyt oczywiste miejsce! Poza tym nad murawą nie ma dachu! Smród nas dosięgnie! To gdzie się schowamy? Mam! W kanałach powinno być jako tako! Spejson, pomóż!
Kurde, przyspawane czy co? Nie dam rady!
To wam nie pomoże!
Hm?
Przed pierdzillą nie ma ucieczki!
Gotowi na podmuch zagłady?
Stop!
He?
Oszczędź, oszczędź stolicę, a zostanę twoją żoną!
Za późno!